Wojciech Boros. Niewątpliwie ważną dla mnie sferą, w której poruszam się z moimi wierszami, jest rodzina i jakaś duża część wierszy oscyluje wokół tego tematu. Wokół mojej córki, wokół mojej żony, wokół rodziców, no po prostu wokół tego, co się zwykło nazywać ogniskiem rodzinnym.
Kokony wind zawodzą coraz częściej, wznoszą się, opadają. Robaczywi coraz częściej dotykają guzików, nie przebierając w środkach. Zmęczone powietrze kurzy im się z rąk. Starają się dotrzeć tam, bo jest takie piętro, gdzie wykluwa się światło.
Tak, byłem za Unią oraz za interwencją w Iraku. Jestem przeciwny karze śmierci. Nie łudźcie się jednak tłuściochy z parlamentu. Na wybory nie chodzę konsekwentnie, ale zazdroszczę waszym prezesom. Też chciałbym ukraść czterdzieści milionów i pójść do więzienia na cztery lata. Obecnie zamiast kultury fizycznej uprawiam miłość i wiersze. Dawno temu przestałem udzielać prawidłowych odpowiedzi na życie. Czytelników katuję zgodnie z moim sumieniem. Nawet polski papież przestał na mnie działać jak należy. Coś wisi w powietrzu, od kiedy na pięć pytań dotyczących problemów z alkoholem bez wahania odpowiadam trzy razy tak. Łatwe, łatwe. Z rodziny robotniczej moje ja. Nie dla mnie traktaty o końcu, dla mnie koniec meczu w środę. Wasze usta pełne okrągłych i wygodnych niedziel. U mnie w pięściach bruk rwany z płuc. Nie, wasz nie będę nigdy. Zgarbiony? Tak. Na oślep. Kółko i krzyżyk. Srebrny krzyżyk na szyję, kawałek cierpienia, którego mama Marianna nie chciała mi kupić, bo z ręki matczynej przynosi nieszczęście. Złoty krzyż zasługi za spawanie statków dla ojca mego Jana z obtłuczoną wśród zabaw czerwoną emalią. Pająk krzyżak na kijku w nabożnej pielgrzymce, wśród huśtawek niesiony, demoniczny postrach pięcioletnich dziewic. Święty olej krzyżma na rękach arcybiskupa od młodych kleryków. Pod kątem prostym spotkania ulic, gdzie widać pewność płynącą ze świateł, aż ludzie stają i wierzą w przejście. Krzyż partyzancki za czytanie wierszy w prowincjonalnych domach kultury. Bóle krzyżowe od menstruacji, znane tylko z legend i domowych podań. W telewizji krzyżowy ogień pytań Moniki Olejnik. trzydzieści osiem pionowo, powolne umieranie. W każdej krzyżówce można coś wygrać.
Hotu, woła Julcia, ciągnąc mnie za palec. Obi, obi, znaczy otwórz. Otwieram stary zeszyt według świętych Gryzdy i Bazgra. Bierze uło z mej ręki, niewinnie się uśmiecha, rysując kółko. Ciężko nam idzie to wykrawanie zwykłej kromki ciszy z apetycznego bochna hałasu, który nas toczy przez asfaltowe pola, krzemowe doliny, parkiety dyskotek. Na punktach pomiarowych mamy chroniczny niedoczas i strach wypisany potem na koszulkach, że termin przydatności do zbawienia skończy nam się właśnie teraz. D J za konsoletą szykuje czarną płytę. Choćbyś próbował ukryć się w ósmej osobie liczby niemożliwej, stosując wszystkie sztuczki znane byłym studentom filologii, doklejał sztuczne wersy, zakładał dziwne tytuły, pokazywał tylko plecy na antenie, mówiąc w drugą stronę albo od tyłu, deklarował to lub tamto w czerwcowy wieczór, rozpalonym licealistkom z klasy z rozszerzonym językiem. Udawał, że nie obchodzi cię podmiot liryczny, licząc na eleganckie białe plamy. Wystajesz z wiersza, kochasiu. Wcześniej czy później dopadnę cię. Zresztą sam wyjdziesz, słodki nosalku. Poczekam. Mam dużo czarnego czasu. Pracuję na nocną zmianę. W ubikacji na Piastowskiej czytywałem grube książki przygodowe. Nasiadówki trwały o wiele dłużej, niż trwa wydalanie tego, co było różą, było różą, było różą mielonego mięsa. Nogi drętwiały w pół słowa, matka gasiła światło, Tomek zostawał sam w dżungli. Obecnie na Kurkowej pozwalam sobie zaledwie na W C kwadrans. Pobieżnie studiuję tomiki z Warszawy i okolic. Żadnych złudzeń, panowie i panie. Od razu śmierdzi gównem, tylko papier ma delikatniejszą fakturę.
Ja widzę, że moje okulary leżą, ktoś się wywalił.
Gazeta Wyborcza. Od ręki skazuje na makulaturę. Automoto, Komputerland, Nieruchomości, Mediamarkt. Po prawicy zaś odkładam program, dwie strony z kulturą, dodatek lokalny, co jest grane, no i sport, jeśli to piłka nożna. Z rozpędu sprawdzam notowania akcji, które kiedyś nieopatrznie kupiliśmy, będąc pod wpływem gotówki. P K N Orlen lekko do przodu, Okocim zawsze do tyłu. Szczególnie w piątek wieczorem, po intensywnej lekturze.
Mamy z Julią własne sprawki, sekrety szeptane na ucho za plecami Anny. Ostatnio zauważam zmianę sojuszy. Kończą się powoli kontrakty na zamki, a Weroniki przedszkolne stają się wyrocznią. Mam jeszcze koncesję na najskomplikowańsze dinozaury oraz problemy typu sisiorki, pisie. Wśród nocnej ciszy patrzę przed siebie, moje ja się kurczy, reszta wręcz przeciwnie. Jak zaokrętowany na O R P orzeł, sądnego dnia nie powrócę z patrolu. Bezmiar północnych mórz solą zarybi mi oczy, torpedy wierszy będą we mnie rdzewieć, obłoki węgorzy wypełnią śliskie luki pamięci, morszczyny obejmą wachtę w pustych miejscach po marynarzach. Gdzieś na historii wysokiej wyeksponują ucieczkę Stalina, bohaterską, a ja nisko coraz niżej, jedyny żywiciel korozji, myślami będę przy Rio de Janeiro. Ciężko ranny kapitan Raginis podejmuje decyzję. Ledwie widzę na oczy, dym przegryza wszystko. Straszny jest ten wrześniowy upał, trzymam się za wleczki. To metalowe kółeczko pozwala mi zrozumieć kolej rzeczy. Idźcie już, chłopcy, wy musicie przetrwać. Ja w tym schronie zaczekam na lepsze czasy. Idźcie już. Ta cisza nie będzie trwać wiecznie. Poeta i pociąg. Na motywach bajki z podróży. W pociągu relacji międzymiastowej ssie się niepewne cukierki języków. Rozgłów wafelki wyjmuje na przedział. Polewa powietrza zaczyna się topić. Pocimy się zbiorowo potem drugiej klasy. Dezodoranty wymarły nieco wcześniej. Różaniec torów bez końca mamrocze, zdrowaśki stacji już tylko bolesne. Na amen tyłki nam ścierpły. Wpatrzeni w najświętszy biletu werset nie mogą tego ścierpieć. Zaraz po wyjściu wpadają w głęboki peronu pejzaż. Pozostaje po nich ledwie puste miejsce. Ty jedziesz najdalej przez sen dziecięcy o moście w Tczewie.
Trzykrotnie wzięty za męża pięknej Iwony, dwukrotnie za prawdziwego Żyda, raz za laureata bardzo ważnej nagrody, regularnie podejrzewany o bycie synem pewnego architekta, a nie zwykłego Jana od statków. Wskutek wrodzonej nieśmiałości oraz anielskiej mordki we wczesnym dzieciństwie brany za dziewczynkę w kolejkach do sklepów mięsnych. Notorycznie przekręcany w papierach przez głuchawe urzędniczki wszelkich szczebli. Od dzisiaj sam zaczyna się mylić na własny rachunek i osobistą korzyść.